Joanna Krupa otwarcie o pracy za seks. Chcieli iść na kolację po dwadzieścia. Zdradziła też, ile zarobiła na sesji w Playboyu. Joanna Krupa, czterdzieści cztery litry, to światowej sławy modelka. Zrobiła zawrotną karierę w Stanach Zjednoczonych. Choć jak sama wyznała, na początku mało kto na nią stawiał. Niejednokrotnie próbowano ją również wykorzystać oraz składano jej niemoralne propozycje. Poznajcie szczegóły. Joanna Krupa to dziś jedna najpopularniejszych polskich gwiazd. W dzieciństwie przeprowadziła się do Stanów Zjednoczonych, a pierwsze kroki w modelingu stawiała w Los Angeles. Po zawojowaniu Stanów Zjednoczonych zdecydowała się zostać prowadzącą Podczas rozmowy Kuba Wojewódzki zapytał Krupę o to, jak wspomina sesję w magazynie Playboy, zapytał również, ile wówczas za nią zarobiła. Modelka powiedziała wprost, że ta sesja otworzyła jej drogę do światowej kariery. W tych czasach, gdy ja byłam w Playboyu, to był on na topie. Bycie na okładce było ogromnym osiągnięciem. Oni dobrze płacili od sześciu do siedmiu tysięcy dolarów. Powiedziała.